Angielskie wnętrze mieszczańskie z angielskimi fotelami. Angielski wieczór. Pan Smith ma na sobie angielskie okulary, czyta angielską gazetę. Pani Smith ceruje angielskie skarpetki na angielskim fotelu. Angielski zegar ścienny wydzwania siedemnaście angielskich uderzeń.
Zobacz, już czwarta. Na obiad była zupa, ryba, kartofle ze słoniną i sałata. Dzieci napiły się angielskiej wody. Dobry mieliśmy dziś obiad. Wszystko dlatego, że mieszkamy niedaleko Londynu i że nazywamy się Smith.
Kartofle doskonale smakowały ze słoninką. Oliwa w sałacie wcale nie była gorzka.
Oliwa od sklepikarza z rogu jest o wiele lepsza niż oliwa od sklepikarza z przeciwka.
Jest nawet lepsza niż oliwa od sklepikarza na górce. Ale i u nich nie jest najgorsza.
Ale oliwa od sklepikarza z rogu jest zawsze najlepsza.
Marian dzisiaj dobrze ugotował kartofle. Ostatnio były niedogotowane. Lubię je tylko wtedy, kiedy są dobrze ugotowane.
Państwo Martin, państwa goście stoją już przed drzwiami. Sami nie mieli odwagi wejść. Mieli być u państwa na obiedzie.
Ach tak, czekaliśmy na nich. Jak można się tak spóźnić?
Tak, wprowadź ich, my się przygotujemy.
Oczywiście. Państwo Martin, dlaczego się państwo spóźniliście? To nieładnie, trzeba przychodzić punktualnie. A teraz proszę usiąść.
Wybacz, droga pani, ale wydaje mi się, że już gdzieś panią spotkałem.
Mnie również się wydaje, że gdzieś już pana spotkałam.
Odkąd przybyłem do Londynu, mieszkam na ulicy Bromfield, droga pani.
Jakie to ciekawe, jakie to dziwne. Ja również od przybycia do Londynu mieszkam na ulicy Bromfield, drogi panie.
Jakie to ciekawe, jakie to dziwne, a więc być może spotkaliśmy się już na tej ulicy, droga pani.
Jakie to ciekawe, jakie to dziwne, to jest naprawdę bardzo możliwe, ale ja sobie tego nie przypominam.
Mieszkam na piątym piętrze, mieszkanie numer osiem, droga pani.
Jakie to ciekawe, jakie to dziwne. Ja również mieszkam na piątym piętrze pod numerem osiem.
Jakie to ciekawe, jakie to dziwne. W moim mieszkaniu znajduje się łóżko. Jest przykryte zieloną pierzyną. Pokój z łóżkiem znajduje się pomiędzy wygódką a biblioteką, droga pani.
Jakie to ciekawe, jakie to ciekawe i cóż za zbieg okoliczności. W moim pokoju również znajduje się łóżko przykryte zieloną pierzyną. Łóżko znajduje się między, między półką a biblioteczką, drogi panie.
Jakie to ciekawe, jakie to dziwne, więc mieszkamy w tym samym mieszkaniu i śpimy w tym samym łóżku, droga pani.
Jakie to ciekawe, jakie to ciekawe i cóż za zbieg okoliczności. To prawda, drogi panie, ale ja sobie pewnie tego nie przypominam.
Mam córeczkę, dwa latka, mieszka w moim domu. Ma jedno oko czerwone, drugie białe, droga pani.
Jakie to ciekawe i cóż za zbieg okoliczności, jakie to ciekawe. Ja też mam córeczkę, nazywa się Alicja, ma jedno oko czerwone, a drugie białe i jest bardzo ładna.
A więc, proszę pani, jest to pewne. Znamy się. I mamy nawet razem dziecko. Jesteś moją własną żoną. Elżbieto, odnalazłem ciebie!
Donaldzie, to ty? Darling!
Państwo Smith wracają tak samo ubrani jak przedtem.
Drodzy przyjaciele, wybaczcie, że musieliście tak długo czekać. Jednakże, gdy dowiedzieliśmy się o waszym niespodziewanym przybyciu, poszliśmy przebrać się w nasze odświętne ubrania.
Dlaczego się spóźniliście? Nie jedliśmy nic od czterech godzin. Dlaczego się spóźniliście?
Och, doprawdy?
Wszyscy jesteśmy chorzy.
Przecież wcale nie jest zimno. Och, Boże, Boże.
Smutno panu?
Nie, on się tylko zesrywa z nudów.
No, wie pan, w tym wieku już nie powinien pan tego robić.
Serce zawsze pozostaje młode.
Prawda.
Prawda.
Godzinę później.
Państwo tak dużo podróżują, pewnie mają mnóstwo ciekawych historii do opowiedzenia.
Opowiedz, kochanie, coś dzisiaj widziała.
Szkoda fatygi, nie uwierzą mi.
Przecież nie wątpimy w pani prawdomówność.
Obraziłabyś nas, gdybyś tak myślała.
Obraziłabyś państwa, kochanie, gdybyś tak myślała.
A więc byłam dzisiaj świadkiem rzeczy niewiarygodnej, rzecz po prostu nadzwyczajnej.
Mów prędko, kochanie.
Ale się bawimy.
No i co?
A więc dzisiaj idąc na rynek, ażeby kupić jarzyny, które z dnia na dzień drożeją.
Do czego to dojdzie?
Nie trzeba przerywać, kochanie. Brzydula jesteś.
Scena jedenasta.
Maryjka ma dupę z ryjka.
Kryszmantury, kryszmantury, kryszmantury.
Papież, bo się podrapiesz. Papież nie ma łupieży, za to łupież ma paru papieży.
Bazar, balzak, balsam!
Frajer, frezer, fryzjer.
A, E, I, O, U, A, A, I, U, U, A.
F, G.
Tuf, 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 tuf.
Fajka z jajkiem, jajko z fajkiem.
To,
Nie.
Tę,
D.
ale,
Tę.
dy.
To nie tędy, ale tędy,
To nie tędy, ale tędy, to nie tędy, ale tędy, to nie tędy, ale tędy, to nie tędy, ale tędy, to nie tędy, ale tędy, to nie tędy, ale tędy, to nie tędy, ale tędy, to nie tędy, ale tędy.
Dobry mieliśmy dzisiaj obiad.
A to wszystko dlatego, że mamy na nazwisko Martin i mieszkamy niedaleko Londynu.